Witajcie. Czasami nic nie jest takie, jak nam się wydaje na pierwszy rzut oka. Dlatego trzeba zawsze uważać i ostrożnie podchodzić choćby do dzikich zwierząt. Ta niezwykła historia miała miejsce w Estonii nad rzeką Parnu. Rando Kartsepp, Robin Silmae i Erki Wali jak zwykle przyjechali rano do pracy przy zaporze Cindy. Ten dzień okazał się jednak inny niż poprzednie. Spoglądając w dal, jeden z mężczyzn zauważył zwierzę przemieszczające się wśród lodu. Najprawdopodobniej lisa. Płynął sam, a my zaczęliśmy łamać lód przed nim, opowiadał Kartsepp. Gdyby tylko pracownicy wiedzieli, co to za zwierzę, zapewne baliby się wejść do wody. Zanim to jednak nastąpiło, dalej łamali lód, by dotrzeć do biednego, zamarzniętego i wyczerpanego stworzenia, które ledwo już mogło oddychać. Gdy udało im się wyciągnąć je z rzeki, jeden z mężczyzn przyniósł z samochodu ręcznik kąpielowy, by owinąć nim zwierzę. Potem zanieśli je do auta. Dzięki temu miało się rozgrzać. W samochodzie mężczyźni dokładniej przyjrzeli się zwierzęciu i uznali, że jego łapy były zbyt duże jak na psa. Wezwali na miejsce przedstawiciele organizacji broniącej praw zwierząt, którzy poradzili zabrać zwierzę do weterynarza. W czasie jazdy spokojnie spało ono na kolanach jednego ze swoich wybawców. Gdy mężczyzna chciał rozprostować nogi, zwierzę na chwilę obudziło się i spojrzało kątem oka na człowieka. Weterynarz od razu zaczął podejrzewać, że ów duży pies to tak naprawdę inne zwierzę. Wątpliwości całkowicie rozwiał lokalny myśliwy. Stworzenie okazało się młodym, okołorocznym wilkiem. Według przedstawicieli Estońskiego Związku Dobrostanu Zwierząt E U P A łagodne zachowanie drapieżnika wynikało z faktu, że w efekcie hipotermii jego ciśnienie krwi było bardzo niskie, powodując ospałość. Dlatego tak łatwo dał się złapać ludziom. Główny specjalista do spraw dzikiej przyrody w Agencji Środowiska, Pip Manil, powiedział, że młode urodzone w granicach roku wstecz teoretycznie powinny nadal żyć w stadzie i rozdzielać się dopiero na wiosnę. Wiosna nadchodziła, a więc młody wilk na pewno przetrwa. Będzie mógł polować na małe sarny, powiedział Mannil. Fakt, że wilk znalazł się tak blisko ludzi, nie oznacza, że trafił tam w poszukiwaniu pożywienia. Młode osobniki mogą chodzić w różne miejsca, są odważniejsze od dorosłych i nie boją się ludzi. Jednym z powodów, dla których samotne wilki są coraz częściej spotykane w Estonii, zdaniem Manila, jest polowanie na nie. Każdego roku zabijamy dość dużo wilków. Wiele watach zostało już nawet wytępionych, powiedział specjalista. To groźny drapieżnik, uznali weterynarze i po przeprowadzeniu niezbędnych badań umieścili wilka w klatce na wypadek, gdyby ich pacjent nagle sobie o tym przypomniał.
Wilk odzyskał świadomość w dzień po tej niesamowitej i niebezpiecznej przygodzie. Założono mu obrożę z lokalizatorem G P S i wypuszczono na wolność. Teraz specjaliści z Krajowej Agencji Ochrony Przyrody będą mogli monitorować przemieszczanie się zwierzęcia. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że ta historia zakończyła się szczęśliwie i dziękujemy wszystkim, którzy wzięli w niej udział, a zwłaszcza mężczyznom, bo to oni uratowali wilka z lodowatej wody. Słowa podziękowania należą się też lekarzom z kliniki weterynaryjnej, którzy nie bali się zająć tym dzikim zwierzęciem, powiedzieli przedstawiciele E U P A. W Estonii żyje obecnie kilkaset wilków, z których tylko niewielka liczba otrzymała obroże z lokalizatorami G P S. Zwykle te drapieżniki unikają ludzi. Warto dodać, że to właśnie wilk został uznany w ubiegłym roku przez wiele organizacji ochrony przyrody za zwierzęcy symbol narodowy Estonii. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co myślicie o tej historii. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.